Cześć! Poznaj naszą platformę expert4you.pl. Miejsce dla praktyków takich jak Ty. Przestrzeń, w której masz dostęp do wiedzy i doświadczenia ponad 50 ekspertów. Codziennie, na żywo, bez żadnych ograniczeń. Nasze szkolenia i live meetingi podzieliliśmy na dwie strefy. Merytoryczną i personalną. Tak, abyś mógł łatwo odnaleźć to, czego w danej chwili szukasz. Przygotowaliśmy dla Ciebie wydarzenia, podczas których eksperci odpowiedzą na pytania dotyczące prawa, zagadnień kadrowo-płacowych, księgowych czy podatków. Ale to nie wszystko. Znajdziesz tutaj również wykłady i inne materiały obejmujące szeroko rozumiany rozwój osobisty. Na platformie expert4you.pl dostępne są dla Ciebie m.in. profesjonalne szkolenia z obsługi Excela i innych programów pakietu Microsoft Office, które na pewno ułatwią Ci wykonywanie codziennych zawodowych obowiązków. Spotkania z psychologami zapewniające wsparcie w relacjach międzyludzkich czy odnalezieniu balansu między pracą a życiem prywatnym. A trenerzy personalni pomogą odpowiednio zarządzać czasem, opanować stres, czy też pokażą, jak właściwie argumentować w trakcie ważnych rozmów biznesowych i prywatnych. Expert4you.pl to więc nie tylko merytoryczna platforma szkoleniowa, to model zdobywania wiedzy oparty na bezpośrednim kontakcie z ekspertami z różnych dziedzin. Sprawdź nas, jesteśmy dla Ciebie!